Dwa klocki, z których każdy ma 8 zatrzasków, można połączyć na 24 różne sposoby. Ale jeśli takich klocków <clears throat> będzie na przykład 6, 4, 5, 6, to ilość połączeń wynosi dokładnie 102 981 500. Zostało policzone.
Liczyłeś to osobiście.
Mniej więcej. I na tym polega <clears throat> między innymi odpowiedź, jakim kryteriom powinna odpowiadać dobra zabawka. Otóż jest to niewątpliwie kilka takich czynników. Po pierwsze, musi ona nie ograniczać fantazji dziecka, stymulować jego wyobraźnię, kształcić, no właśnie to, co w tej chwili widać, kształcić zdolności manualne, to już masz opanowane, i nie stwarzać żadnych ograniczeń fantazji. To musi być produkt, który jest nieskończony.
Słuchaj, my mówimy produkt, a przecież wszyscy doskonale wiedzą, co to jest. Prawda? Są to klocki Lego, nazwa chyba zadomowiona we wszystkich językach świata. Znaczy we wszystkich niemal krajach wiadomo, co to jest za zabawka. Co znaczy Lego? No, wtedy, kiedy powstawało, to był skrót duńskich słów dobra zabawa. Parę lat później zresztą odkryto, że po łacinie ma to również swoje znaczenie, to znaczy dokładnie oznacza to połączyć, co również odpowiada ideologii samej zabawki. I teraz, nawet nie próbując odpowiedzieć na pytanie, czy jest to najlepsza, czy nie najlepsza zabawka, co umożliwia, można spróbować wyjaśnić, dlaczego dopiero tak niedawno, bo przecież historia tych klocków to jest ledwo, powiedzmy, najdalej sięgając pamięcią 40 lat, dlaczego tak niedawno ten system się narodził? I odpowiedź tutaj właściwie jest jedna, bo niedawno opanowaliśmy materiałowe i technologiczne kłopoty, opanowaliśmy, producenci opanowali kłopoty związane z pomysłem wyprodukowania zabawki, którą można łączyć na, jak powiedziałeś, miliony, a nawet miliardy sposobów.
Jeszcze bym dym tutaj dobudował większy.
No buduję, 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 ale wiatr mi go...
No ale ten dym to spadnie.
Nie. Zaczyna się tak. Tę niewiarygodną jakość, niewiarygodną dokładność, wspaniałą gładkość ścianek uzyskuje się praktycznie dzięki najlepszemu rodzajowi tworzywa, jakie używane jest w produkcji masowej. To jest ABS. Barwy, gładkość, wszystko. Tu jest jeszcze surowe, tu jeszcze nic nie znaczy. No ale wystarczy pneumatyczna rura transportowa, by trafiło tam, gdzie nabierze kształtu, do którego dąży. Zielony, biały, czarny, niebieski. A tu jest centralny magazyn, składnica tego wszystkiego i stąd właściwie dopiero siecią pneumatycznych przewodów wszystko rozprowadzane jest na poszczególne maszyny. Właściwie tu kończy się pewna bardzo istotna faza jakości tego proszku, z którego powstaje cała reszta. Mianowicie mamy przepiękny kolor i mamy idealny materiał, a reszta zakasać rękawy i do roboty.
No niestety tak łatwo to nie idzie, bo przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że ten cudowny proszek, z którego wychodzą takie doskonałe produkty, musi być poddany niesłychanie rygorystycznym badaniom. Po prostu nie może w nim być żadnych substancji trujących, a przede wszystkim ciężkich metali takich jak kadm, jak ołów, jak rtęć. Więc niezwykle dokładne, metodami atomowymi prowadzone testy mające wykryć obecność tych śladowych ilości ciężkich metali. A potem oprócz tego, że musi być zdrowe, czyli nietrujące, musi być jeszcze rzeczywiście ładne. Ten kolor musi być piękny. Czerwień musi być czerwona, więc komputerowe metody badania barw. Specjalnie przygotowane klocki, które nadają się tylko do prowadzenia prób i do niczego więcej, z których buduje się takie na przykład brązowe ściany albo takie zielone fragmenty, które pozwalają stwierdzić, czy barwa jest rzeczywiście taka, jak powinna być. I dopiero tutaj zaczyna się cała filozofia różnego rodzaju badań.
I jest to rzeczywiście filozofia, bo kolor zawsze musi być ten sam, bez względu na to, czy klocki mają rok, czy 10 lat. Oprócz tego barwa musi być miła dla oka dziecka zarówno w świetle dziennym, jak i sztucznym. Jeśli nie, to trzeba ją zmienić. A kiedy już barwy są czyste i ładne w każdym oświetleniu, można rozpocząć serię wymyślnych tortur. Zamiast łamania kołem, łamanie cienkich beleczek przy pomocy rozpędzonego młotka. Pęknąć im wolno, ale rozpaść się w żadnym wypadku. Wytrzymałość surowca, z którego powstaną klocki, bada się tak, jak gdyby miał z niego powstać samolot albo element komputera. Po prostu poważnie. I tu być może tkwi tajemnica tych klocków. Nie boją się zginania, a i brutalna próba rozciągania w bezlitosnych szczękach hydraulicznej zrywarki wychodzi im tylko na zdrowie. Potem nie lękają się już niczego.
Żeby mieć w ogóle co badać, najpierw trzeba to zrobić. A ze zrobieniem kłopoty są nie z tej planety. Forma wtryskowa. Ludzie, którzy zajmują się produkcją tworzyw sztucznych, wiedzą, że to, co z tej formy wychodzi, zależy od dokładności, z jakiej wykona się to ogromne urządzenie z wysokogatunkowej stali. Zwierciadlane powierzchnie tam w środku. No ale gładkość ścianek przecież liczy się z dokładnością do 0,005 milimetra. Oczywiście to wszystko jest sercem maszyny, w którym wykonywane są klocuszki tego rodzaju. Forma składa się z dwóch części. Podczas procesu zostają one połączone z odpowiednią temperaturą, wtryśnięta w odpowiednio nagrzaną formę masa. Odpowiednio długo musi tam potrwać i po pewnym czasie forma się otwiera, znów w ściśle kontrolowanej temperaturze. Rzecz ulega schłodzeniu. No i w tym momencie można powiedzieć, że mamy gotowy produkt. Wykonanie tego typu formy zajmuje przeszło 400 godzin, powiedzmy ponad 2 miesiące pracy. Koszt, no licząc w ciężkiej walucie, jest to kilkadziesiąt tysięcy dolarów w każdym przypadku, a przecież różnorodność klocków, a więc różnorodność form jest niesamowita. Wszystko musi być oprzyrządowane, bardzo precyzyjnie prowadzone, najczęściej z użyciem solidnej pneumatyki. Proces kończy się tak.
Bezludny balet mechanizmów odbywa się pod dyktando mikroprocesorów. Temperatura formy, ilość wtryskiwanego surowca, czas schładzania, moment otwarcia. O wszystkim decyduje elektronowy móżdżek maszyny. A ludziom pozostaje ingerencja w przypadku awarii i odbieranie kartonów z gotowymi klockami. Oczywiście tylko krok dalej. Na podwieszany transporter. Więc ludzi tu po prostu nie widać. Robi się samo, samo się reguluje, samo poddaje kontroli. Choć nie tylko. Pańskie oko konia tuczy. Przy szczęku zwrotnic estakady kosze wjeżdżają do małej salki. Kontrolerzy o oczach sępów i wyczulonym zmyśle dotyku przesądzą sprawę ostatecznie. Jeśli byle drobiazg im się nie spodoba, cała partia pójdzie na przemiał i znów będzie surowcem. Odpadów jako takich ten system nie przewiduje. Jeśli wszystko gra, elektroniczne pióro przekaże elektroniczny sygnał gdzieś tam do centralnego elektronicznego nadzorcy. Kaskada kontrolerów. A jeszcze gdzie indziej mechaniczne szczęki bez końca sprawdzają ideę, która zrodziła te klocki, że dają się łączyć, lekko, nawet ręką dziecka, i że równie łatwo je rozdzielić, i że robi się to tak samo za pierwszym, za setnym, za tysiącznym razem, i że każdy nowy będzie pasował do starych. Setki, tysiące małych żółtych pastylek, jeszcze bez wyrazu, jeszcze bez znaczenia. Przesuwane wibracjami magnetycznych podajników, przedmuchiwane strumieniami pneumatycznych dysz, zajmują karnie miejsca w stalowych kasetach. I dopiero teraz, po uderzeniu silikonowym stemplem, ujawnia się ich prawdziwe oblicze.
Właśnie tu tworzywo nabiera tego drugiego, umownego znaczenia. Kawałki plastiku stają się powieleniem uśmiechniętej twarzy. Miliony uśmiechniętych łebków do milionów korpusów nóg i rąk. Gdzie indziej miliony trójkątów zamieniają się w znaki drogowe do miniaturowych miasteczek. Sitodrukowy odcisk na stalowej płytce i tampon przyjmujący farbę, a nie zmieniający kształtu mimo odkształcenia. Sekunda pod lampą i w drogę na miliony dziecięcych szlaków.
Kilkadziesiąt wspaniałych, błyszczących łebków, każdy z uszami i noskiem. Na wibracyjnym podajniku trafiają i tu jest ich dalszy ciąg. Delikatnym uderzeniem silikonowej gąbki zdobywają otwarte oczka, tak jakby się narodziły, i wspaniały uśmiech. W tym miejscu zaczyna już być wesoło. Wędrują dalej, tam gdzie schodzą się dwie linie podające elementy i każdy łepek zostaje uzbrojony w czerwony brzuszek. I znów z kolejnego ciągu technologicznego delikatnym uderzeniem w główkę zostaje nabita czupryna. I efekt jest taki. To wszystko musi być oczywiście zrobione automatycznie, tak jak przystało po pierwsze na XX wiek, a po drugie na ogromną masową produkcję, bo nie wiem, czy tu nie rodzi się więcej populacji zabawek niż ludzi na całej kuli ziemskiej.
Rytm metalowych ramion podajników, syk pneumatycznych siłowników i ruch, bezustanny ruch. Bez ludzi, bez kontroli, bez przerwy. Jeden po drugim plastikowy ludzik wyposażony zostaje w maleńkie łapki. Lekkie uderzenie z góry i mamy komplet.
Od tego należałoby właściwie zacząć. Znowu od samego początku, bo cóż z tego, że wyprodukujemy miliony nawet znakomitych zabawek, jeżeli będą one niebezpieczne dla tego, dla kogo są przeznaczone. Dziecko, które ma poniżej 3 lat, musi poznawać świat w ten sposób, że po prostu wszystko, co ma, bierze do ust i zabawkę też. Wobec czego trzeba było stworzyć model ust dziecka, które nie ma jeszcze 3 lat i sprawdzić, czy grzechotka nie zostanie przez dziecko połknięta. Jeżeli ten test wypada pozytywnie i grzechotka nie przechodzi przez otwór, to znaczy, że jest bezpieczna.
To samo z innymi zabawkami, ale tu już niebezpieczeństwo jest większe, bo taka figurka może być na przykład połknięta w trakcie zabawy, więc model gardła i zasada taka, że nie może ta laleczka wpaść na samo dno. Jeżeli tak się dzieje, to znaczy, że jest bezpieczna i połknięta być nie może. W odróżnieniu od tego są zabawki dla dzieci starszych, które oczywiście tego testu już nie są w stanie pokonać. Model palca dziecka, które jest w wieku powyżej 3 lat i które jeszcze 3 lat nie ma. I teraz taka płyta budowlana jest oczywiście doskonałym elementem, by tam w te niewielkie otwory wkładać palce. Dziecko starsze tego oczywiście nie zrobi, ale maluch, który ma mniej niż 3 lata, może. Więc to, co tam wewnątrz znajdzie się, na przykład jakaś ostra krawędź, może być niebezpieczna. I urządzenie stwierdzające zapaleniem się lampki, że coś takiego miało miejsce. Tak, ten element musi być odrzucony. W ten sposób sprawdza się właśnie ostrość takich w środku umieszczonych elementów. No, każde dziecko oprócz tego, że chce tę zabawkę albo połknąć, albo ugryźć, to jeszcze chce ją zniszczyć. To jest naturalna sprawa, więc urządzenie pozwalające zmierzyć, z jaką siłą jest w stanie na przykład dziecko do 3 lat wyginać te dwa sprzęgnięte ze sobą wagony kolejowe i stwierdzić, czy nie zostaną złamane. 5 kg na centymetr kwadratowy. Z taką siłą mniej więcej dziecko maksymalnie jest w stanie wyginać te dwa przedmioty i muszą oczywiście wielokrotne próby takiej katorgi wytrzymać. Ale jest to naturalnie tylko w ogóle fragment, niewielki fragment tych badań, które nazywa się bezpieczeństwem produktu. Bo trzeba przyznać, że obie strony są niezwykle pomysłowe. Tortury, które dzieci zadają zabawkom, są niezwykle wymyślne, a to, co dorośli robią, by sprawdzić możliwości produktu, jest nie mniej finezyjne.
Miejscem przeznaczonym dla włosów jest głowa. I żadna siła nie ma prawa ich stamtąd zerwać, chyba że będzie kilkakrotnie większa od możliwości małego dziecka.
Skoro powiedziało się A i powstały sztuczne ręce, to trzeba powiedzieć B. Sztuczna szczęka imituje siłę zębów dziecka, które uważa, że gumowy wąż na stacji benzynowej najlepiej będzie przegryźć. W tej walce materiał może się poddać, ale tylko trochę, bo stacja musi przecież działać. Celem tych badań jest nie tylko obrona produktu, ale także użytkownika przed samym sobą. Dociekliwe palce znajdą na pewno w pojemniku na baterię takie miejsce, którym można by się skaleczyć. I dlatego teflonowa taśma imitująca ludzką skórę nie może zostać pod żadnym pozorem przecięta w zetknięciu z metalowymi krawędziami. A gdy subtelne metody jednak zawiodą, można przecież zawsze zrzucić zabawkę z wysokości 1,5 metra na betonową podłogę. Trzeba jednak liczyć się z tym, że nawet najbardziej newralgiczny punkt konstrukcji wytrzyma. I co wtedy? Wtedy trzeba rzucać dalej, aż do skutku. Gotowe elementy. Wydawałoby się, że koniec procesu produkcji, ale tu nabiera ona właściwego wymiaru. Tu rodzi się problem złożenia tych drobin w komplety o dokładnie określonej liczbie elementów. Elektroniczne oko kontrolować musi poczynania człowieka. Gdy ilość elementów przekracza możliwości percepcji najbardziej cierpliwych kobiet, zdać trzeba się na automaty. Z każdego pojemnika wysypują się inne elementy, ale zanim przedostaną się przez labirynt zapadni, będzie ich dokładnie tyle, ile przewiduje program. Każdy z tych pojemników to przyszła paczuszka z klockami. W każdym musi ich być tyle samo. W każdym taki sam zestaw.
No i wreszcie wszystko dobiega szczęśliwego końca właśnie tu. Przecież tych wyrobów nie sprzedaje się na wagę, sprzedaje się w zestawach trafiających do odbiorcy z gotowymi propozycjami zbudowania określonych konstrukcji, maszyn, budowli itd., itd. I również w tym przypadku, w tym świecie automatów ludzi właściwie już nie ma. Tu wszystko odbywa się naprawdę w 100% automatycznie, choć gdzieniegdzie jeszcze przy bardziej skomplikowanych zestawach ręce ludzkie są potrzebne. Coraz rzadziej, coraz częściej maszyny rozpoznają kształt, ilość i nawet takie drobiazgi jak ciężar pakowanych elementów. Jeśli gdzieś nastąpi zakłócenie podczas procesu pakowania, okaże się, że ta maszyna nie lubi dawać więcej. Na szczęście nie lubi dawać także mniej. Kwiatuszek. W tej ciągłej kontroli kończy się jakby los produkcji tej najciekawszej na świecie zabawki. Ale to wcale nie znaczy, że kończy się jej ciężkie życie. Właściwie dopiero tu się zaczyna.
Samolot dla początkujących pilotów, w którym Gawron pełni rolę kapitana.
Najbardziej zwrotny pojazd świata dla tych zaawansowanych i dla tych, którzy marzą o zdobywaniu innych światów.
Sześciocylindrowy silnik, napęd na obie osie, samochód terenowy o regulowanym zawieszeniu, wysokości zawieszenia tylnego.
A tutaj to musisz mi już pomóc. To jest system sterowania, a to jest maszyna.
Dobrze, to ja może tym obrotem,
W lewo, w prawo, wzdłuż osi pionowej.
a do przodu?
Koła? Proszę bardzo.
Tak. Szczęki się rozwierają. Robot dysponujący 6 stopniami swobody.
Do góry.
Proszę bardzo. No i tak oczywiście można by się bawić w nieskończoność, ale powstaje pytanie, jaka właściwie jest najważniejsza zaleta tej zabawki? I otóż można by powiedzieć tak, po pierwsze uniwersalność, bo jest ona równie dostępna dla trzyletniego dziecka, które ma małe palce, więc klocki są duże, ale to jest Pewna wersja tego samego modułu, który potem służy dzieciom starszym. Możliwość odwzorowania wszystkiego właściwie, co istnieje w otaczającym świecie, a więc rzecz niesłychanie stymulująca wyobraźnię. I wreszcie możliwość nauki, poznawania działania najprzeróżniejszych mechanizmów współczesnego świata, które nas otaczają, które sami budujemy, działanie sami poznajemy. To jest układ kierowniczy, oczywiście prosta zasada, na przykład tutaj zamiany ruchu obrotowego na ruch liniowy.
Układ kierowniczy, tak.
O ileż to prościej i lepiej można zrozumieć, aniżeli rysując na tablicy.
No tak, a wachlarzyk i pożyteczne też będzie.
Skrzynia biegów. Zasada zamiany napędu tak, aby 2 do 1 istniało przełożenie.
O, i przełożenie siły.
O, tutaj, no właśnie.
Praktycznie nie mogę zatrzymać tego.
W sumie najważniejszą zaletą tego pomysłu jest fakt, że nie stwarza żadnych granic wyobraźni, że jest to zabawka, której się nie wyrzuca w pewnym momencie, bo stała się już za prosta.
Zmiana.
Ona rośnie razem z dzieckiem, a niekiedy razem z dorosłym.
Czyli właściwie ideał, prawda? A przy czym zobacz jeszcze, co się dzieje. Nie tylko nie wyrzuca się, bo człowiek wyrasta, ale jednocześnie te klocki, które zostały zrobione powiedzmy 20 lat temu, pasują do zestawów, które są wytwarzane obecnie. Jest to niesamowita ideologia produkcyjna. Ja właściwie nie znam innego przykładu technologicznego tej klasy. A jednocześnie, pomijając już nawet sprawy te, że myśmy w całym programie klocki pokazywali dopiero na końcu te ogromne możliwości, przykłady budowania całego świata z tych kilku elementów. Nie mogę się oprzeć wrażeniu, że gdzieś już o podobnej historii słyszałem. Mianowicie, jeśli tak dobrze przyjrzeć się całemu światu i zajrzeć do jego środka, to raptem okaże się, że on także zbudowany jest z kilku policzalnej ilości w każdym razie cząstek, jak gdyby wiecznych, takie, które powstały kiedyś, które wchodzą w różne konstrukcje, potrafią łączyć się na ogromną ilość sposobów. Tak, tak, to są te atomy, z których budowane jest to wszystko, co nazywamy przyrodą. Także sam nie wiem, czy jest to wspaniały pomysł konstrukcyjny, czy też ktoś wymyślił to już zdecydowanie wcześniej.